Siema, z tej strony KaloX, ja witam na moim kanale, a dzisiaj, słuchajcie, jest to kolejny odcineczek z serii od rolnika do odcinka. No i jak widzicie, słuchajcie, nowy rozrzutnik. Posprzedawałem, słuchajcie, tak, starą siewkę, sprzedałem, słuchajcie, przetrząsacz i, słuchajcie, sprzedałem rozrzutnik. Miałem 52 tysiące, słuchajcie, i słuchajcie, kupiłem ten rozrzutnik za 32, mam 19, bo jeszcze tankowałem, słuchajcie, sobie i Holandę, słuchajcie, ale tak. Musiałem niestety, słuchajcie, sprzedać tą talerzówkę, słuchajcie, do poplonów, słuchajcie, z takiego względu, że, słuchajcie, nie chciało mi siać po słuchajcie, wapnia, o tu jeszcze stoi sobie mój bus, bo przyjechałem tu do zmiany robić, no ten rozrzutniczek fajnie rozrzuca, ogólnie, słuchajcie, tak, tutaj, gdzie teraz rozrzucam, będzie rzepaczek, słuchajcie, tutaj, gdzie jest wapno, po rzepaku będą ziemniaki, a po tych dwóch łąkach, słuchajcie, będzie soja, bo tam mi było trochę słabo, pasowały ziemniaki, a tu na tym po rzepaczku, słuchajcie, mi bardzo dobrze pasują ziemniaczki na 1,8, a tam były na 0,75, więc bardzo fajnie, słuchajcie. Ja sobie tutaj rozrzucam, zostawcie lajeczka i subskrypcję. No fajnie tym się rozrzuca, już jest szerokość robocza większa, dobra. I tu będzie właśnie rzepaczek. I tych pol nie łączę, ponieważ, słuchajcie, sobie ja tak zostałem właśnie na ziemniaki, coś takiego właśnie po tych łąkach, po soi będą ziemniaki, słuchajcie. No, fajnie, no i co, słuchajcie, rozsiewamy sobie, rozrzucamy, znaczy, kurczę, szybko mi tutaj to ubywa, słuchajcie, bo myślałem, że to troszkę mi wolniej będzie ubywało i sobie, słuchajcie, tutaj jednym zdążę, no ale jakoś mi to szybko ubywa. No i co, słuchajcie, no tu będzie rzepaczek, no tam to niestety musiałem sprzedać, słuchajcie, nieudany zakup był, słuchajcie, sprzedałem to, słuchajcie, już próbowałem te talerze, zdjąłem wszystko, już próbowałem i nic, słuchajcie, szukałem też innego grubera z silnikiem, ale nic nie znalazłem. Chciałem już kupić po prostu jakiś siewnik taki po prostu szeroki, jakiś taki, słuchajcie, ale też bez agregatu właśnie, no i nic tego nie uniknę, po prostu ja nie będę siał poplonów wapno, obornik mi wystarczy, słuchajcie. Dobra, ogólnie tu sobie lecę. Ogólnie tak, no po pszenicy, jak i po wapnie, gdzie rozsiewałem, nic jeszcze nie robiłem sobie. Ogólnie tak, no, słuchajcie, krowy mi już mleko produkują, ale mleko, oj, to mi skręcia, ale mleko, słuchajcie, ja myślę, że będę robił sobie to tak, że słuchajcie, pod koniec na jesienią albo jakoś zimą będę wypożyczał sobie beczuszkę i będę to sprzedawał za dobrą cenę i będę dużo tego mleka sprzedawał, żeby było dużo pieniążków, słuchajcie. Właśnie. No i co, tutaj mi pięknie, słuchajcie, widzicie, szósty dzień lata, jeszcze nie mogę kosić sobie owsa, więc jeszcze czekam.
Czekam sobie. Ciekawe, czy też po owsie będę musiał, słuchajcie, siać wapno. Tu jeszcze mi zostało tego wapna trochę. Ogólnie chciałem brać kredyt na nowe pola. Obok gospodarki 2 chciałem sobie połączyć, ale to jeszcze nie teraz, słuchajcie, właśnie, ale wiem, że te pola będę chciał sobie wziąć. Słuchajcie, już wam mówię nawet które. To będzie, już wam mówię. To będzie pole numer 51 i 52. I te pola bym sobie połączył, a kiedyś w przyszłości bym połączył sobie pole numer 5, pole numer 1 i pole numer 2. Ogólnie tak, wyczyściłem sobie silos na gospodarstwie, słuchajcie, wywiozłem na biogazownię, bo tam parę tonek, słuchajcie, kukurydzy, no pieniążki mi przyjdą dopiero w kolejnym dniu. Słuchajcie, za tą kiszonkę. Ogólnie w biogazowni jeszcze nie, kurde, skręca mi to jakoś dziwnie. Ogólnie w biogazowni, słuchajcie, jeszcze nie sprzedałem sobie, słuchajcie, tej kukurydzy, kiszoneczki właśnie. Na gospodarstwie nie wiem, czy będę robił sobie, słuchajcie, kukurydzę, czy będę siał, ale chyba nie, bo mam tą siano kiszonkę. Do tego też mam jeszcze na biogazowni, słuchajcie, sobie trochę tej kukurydzy, no tam 100 ton jest tej kiszonki. No tutaj mi malutko zabrakło do dokończenia, ale już nie będę teraz sobie tego kończył. Tylko, słuchajcie, zrobię tak, że, słuchajcie, zjadę sobie busem, moim vanem może tak bardziej. I słuchajcie, coś porobię sobie na gospodarstwie, może coś tam sobie pokminię. Dobra, New Hollandzik niech tutaj zostanie. My lecimy do busa, bo słuchajcie, bym już sobie tutaj zaczął orać, ale New Hollandem też muszę. Chociaż nie wiem, czy tu będę robił orkę. Nie wiem, nie wiem. Ogólnie broń nie sprzedawałem, bo słuchajcie, tam gdzie jest właśnie, chociaż nie, kurde, ale tam gdzie jest, słuchajcie, właśnie ta łączka, co jest tam wapno, to tam sobie zabronuję. Może w sumie teraz sobie przyjadę zabronować, dobra, no może zrobimy tak. Zróbmy tak, słuchajcie, że sobie przyjedziemy z bronkami, zabronować już to wapno. Tam na łące i tam będzie sobie sojka, to tam jeszcze może tam fajnie poplonik było zasiać. Sobie, no ale dobra. No siewkę już sprzedałem tą, bo jak robiłem intro, słuchajcie, to dwie siewki były do nawozu właśnie. I no, oj, tak to wyglądało. Ogólnie łąki chciałem kosić sobie na kiszonkę właśnie na silos, ale jakoś tak zrezygnowałem z tego pomysłu. Tu kombajn sobie troszkę tak z grubsza odmuchałem już, bo taki brudny bywa, też nie chcę go do krytycznego stanu doprowadzić. Dobra, to jest 60. Zobaczmy, jak tam krówki.
Ogólnie soję też już właśnie będę sobie siał. Dobra, mamy 12 krów, no, mamy nowonarodzone, nie, za niedługo też będą niektóre krówki, to po przewinięciu czasu. Dobra, to ja sobie wezmę 60 i podjedziemy pod te bronki sobie. I zapniemy sobie brony i pojedziemy pobronkować. O, tu jeszcze stoi John Deere. Jak sobie ładowałem, bo ładowania miało nie być. Właśnie, ale no widzicie, oj, tu stoi ta przyczepa. Dobra, bronki, bronki, gdzie one są? O, tutaj. Dobra. Za wszystkie maszyny sprzedane dostałem, słuchajcie, 17 tysięcy, około 17 jakoś to tak było. Dobra, paliwa mam mało, więc sobie dotankuję też do 60. Dobra. Tutaj sobie. Dobra, syk, napełnimy. Dobra, lecimy, no 66 euro nam zabrało. Sadzareczkę wystawiłem, bo jak wyciągałem sobie, o jeszcze tu mam 500 kg nawozu, bo jak wyciągnąłem sobie tamtą drugą, tamten rozsiewacz właśnie, to słuchajcie, mi był, musiałem wyciągnąć sobie sadzareczkę. Dobra, lecimy sobie 60. No właśnie, bronki zostają, 60 żeby miała. Po ziemniakach będę chciał ogólnie też bronować. No w realnym już się tak bronuje. Tutaj też będę chciał, słuchajcie, ale jakoś tak. Ale słuchajcie, będę po prostu bronował i słuchajcie, potem to będzie szła orka na to, obornik i coś takiego będzie. No ziemniaków jak na pierwszy ogień, słuchajcie, dużo sadzę właśnie na tym polu po rzepaku, ale no tam mi dobrze pasują, więc no jeszcze nie wiem jak właśnie po tych innych moich uprawach, ale już tam sobie wybrałem miejsce na te ziemniaczki. Krukowiak będzie kupowany. Wiem już jaką kopaczkę kupię, też krukowiaka podnoszoną, będzie podnoszona, słuchajcie. Bo słuchajcie, w dodatku Greenman nie chcę jeszcze kupować, chcę kupić ją dopiero potem, jak już będę miał jeszcze więcej tych, słuchajcie, ziemniaków, jeszcze na przykład to pole po jęczmieniu, to tutaj, chociaż fajnie też by było na dwie kopaczki sobie kopać. Krukowiaka biorę oczywiście z zaczepem, no tam, słuchajcie, zaczepić sobie może tam, powiedzmy, że dospawam, kupię bez zaczepu i sobie zaczepić dospawam. Dobra, przejadę sobie zraz, słuchajcie, tymi bronami, bo tutaj dzisiaj taki, słuchajcie, odcineczek trochę, dobra. Cyk, opuszczamy. Chociaż w poprzek by tu fajnie było sobie pobronować. Dobra, lecimy w poprzek, bronkowanie takie. Jeszcze tego nie było u mnie, na kierownicy fajnie się bronuje. Zbronowałem sobie raz.
Cyk, lecimy. O, tutaj wapno, widzicie, zostało, a to jeszcze na kolejne sezony. Tutaj właśnie, dobra, cyk. Cyk i cyk, lecimy. Dobra. Cyk. Szybkie bronkowanko. Dobra. Cyk, lecimy teraz sobie tu. No i widzicie, tyle pola zrobiłem w tak krótkim czasie, nie minutę chyba. Słuchajcie, no. Dobra. No to tak więc co, słuchajcie, zostawcie like. O, a już dawno tu broń nie wziąłem. Tak więc co, słuchajcie, zostawcie lajka i subskrypcję i ja się z wami żegnam do następnego odcinka. Na razie. Cześć!